Siemanko, cześć wszystkim. Dzisiaj będziemy stroić przepiękną maszynę trzysta siedemdziesiąt Z Nissan w takiej bardzo ładnej, lekko zmodyfikowanej wersji przez właściciela. Mamy tutaj troszkę karbonowych elementów, karbonowa maska, błotniki. W środku też troszeczkę karbonowych elementów, ale to zaraz może pokażemy. Ładna czarna bestia. Pięknie to wszystko tutaj popasowane. Zawieszenie na powietrzu, więc możemy sobie tutaj regulować wysokość jak tylko chcemy. Oczywiście tutaj, żeby się ktoś nie przyczepił, że taka koza z przodu <laughs> jest po prostu podniesiony teraz do strojenia, żeby elegancko stał sobie tutaj na roleczkach. Mamy tutaj zrobiony wydech, ale co mnie zasmuciło bardzo, to niestety są katalizatory, więc za dużo sobie tutaj nie postrzelamy z tego wydechu. A szkoda, bo no, te końcówki, kurde, fajne tutaj płomienie mogłyby wyskakiwać z nich. Pokażę środek. Mamy tutaj sporo karbonowych elementów i będziemy to stroić. Będziemy dokładać y, moc. Mamy tutaj doloty jeszcze K N-y. Pokażę, jak to wygląda. Tak to wygląda pod maską. No i tutaj, tak jak już pewnie znacie historię z tymi dolotami, one mają tutaj przy przepływomierzu zwężkę, żeby można było po zamontowaniu tych dolotów jeździć bez strojenia, bo na naszych dolotach trzycalowych no od razu trzeba stroić wóz, bo jest taka różnica w przepływie powietrza, że bez strojenia no nie da się jeździć. Tutaj auto jeździło, więc sprawdzimy na początku, jaka jest moc i będziemy dostrajać, będziemy robić różne bajery i zabezpieczenia, zabezpieczenie po temperaturze oleju, po temperaturze wody, żeby jak się ktoś tutaj zapomni przy srogim upalaniu, żeby ten silnik przeżył, no bo te silniki są teraz dość w cenie. Powinno być teoretycznie trzysta dwadzieścia osiem koni i tam trzysta sześćdziesiąt niuta z hakiem, ale no są doloty, więc ja obstawiam, że taka piątka koni to już na start wleci. No i mamy troszkę zmodyfikowany wydech, ale nie wiem, czy on da, czy zabierze moc, więc robimy pierwszy pomiar i bierzemy się do pracy. Auto mamy już przygotowane, przypięte. Rozgrzewamy troszeczkę napęd i wymieszamy troszkę olej w silniku. Niech złapie temperaturę taką roboczą. Robię kalibrację prędkości rolek i mierzymy, ile to ma mocy.
No i ja już widzę, że troszkę tutaj brakuje. I mogę tutaj powiedzieć, że to jest taka, kurczę, jedna z troszkę słabszych wersji, bo z takich książkowych trzystu dwudziestu ośmiu koni mamy tylko trzysta dwanaście. trzysta dwanaście koni i trzysta czterdzieści niutonometrów. Jak myślicie, co zabiera nam moc? Ja obstawiam, że no, loty jak dostroimy, no to wtedy troszkę nam tej mocy dojdzie, choć mm, wydech no nie jest jakiś tam rewelacyjny z tyłu, bo mamy po prostu wywalone końcowe tłumiki i wstawione w ich miejsce cienkie rurki, więc może tam się coś e, złego dzieje. Bierzemy się za strojenie, zobaczymy, ile uda się wycisnąć z tego wozu. Mam nadzieję, że chociaż te trzysta czterdzieści koni e, i trzysta siedemdziesiąt niutonometrów wyciśniemy z tego sprzętu. Auto ma dokładnie osiemdziesiąt siedem tysięcy mil przebiegu, więc no nie jest to jakiś, nie wiem, nadzwyczajny przebieg, że powiedzmy, że z silnikiem było już coś nie tak. Jak już pewnie wiecie albo i nie, dla tych, którzy nie wiedzą, mamy tutaj, w sumie to mamy trzy możliwości strojenia tych wozów. Pierwsza, taka można powiedzieć najtańsza, to jest strojenie na platformie H P Tuners i H P Tuners pozwala na operowanie na stuprocentowo seryjnych mapach w sterowniku, czyli możemy dostroić to, co już producent tu przewidział dla tego auta i dostroić je po prostu tutaj, żeby była pełna moc. Paliwo, zapłon, ale bez jakichś tam żadnych bajerów. Druga platforma to jest Uprev. I Uprev to jest takie customowe oprogramowanie, które jest wgrywane do sterownika oryginalnego i pozwala nam to już na troszkę więcej możliwości i troszkę więcej opcji ma, ale nadal jest to bardzo takie biedne oprogramowanie, które nie ma zbyt dużo bajerów, możliwości. I jeszcze wspomnę, że tak jak mieliśmy H P Tuners, tam kupujemy takie punkty tylko do strojenia, żebyśmy mogli sobie stroić, ale nie wgrywamy żadnej licencji na sterownik. Przy Uprevie musimy już kupić licencję, która jest jednorazowo wgrywana do sterownika i potem już możemy sobie stroić ten sterownik na tym customowym sofcie.
Trzecia platforma do strojenia Nissanów to jest EcuTek i dzisiaj właśnie na nim będziemy stroić. Jest to platforma, która jest najświeższa z tych wszystkich. Pozwala na mega, mega duże możliwości. Mamy tutaj custom mapy, mamy tutaj e, typowo takie motorsportowe rozwiązania. Możemy sobie porobić różne zabezpieczenia termiczne, możemy zrobić kilka map, możemy zrobić zabezpieczenia, na przykład takie jak oddajemy auto na myjnię, żeby ktoś mógł tylko powiedzmy dziesięć procent mocy tego wozu wykorzystać, tak? Naprawdę bardzo dużo możliwości i tak jak w przypadku też Upreva, musimy kupić tutaj licencję, która jest jednorazowo wgrywana do sterownika i potem już możemy sobie stroić, czyli jak działa to tak, że na przykład przyjeżdżacie serią na strojenie, wgrywamy tutaj licencję, stroimy i potem jak przyjeżdżacie kolejny raz, na przykład zrobiliście, nie wiem, układ wydechowy, czy tam wymieniliście doloty na jakieś lepsze, czy cokolwiek innego w silniku, to wtedy nie płacimy już kosztu licencji, tylko sam koszt po prostu korekty strojenia, czy to będzie godzina pracy, czy, czy dwie, czy trzy, więc tak to wygląda, ale Ecutek to jest według mnie numer jeden tutaj platforma do strojenia. No, w porównaniu do, do H P Tunersa nie mam co porównywać, no bo on nie daje żadnych możliwości po prostu poza strojeniem oryginalnych map. Ale w porównaniu do Upreva to tak jakbyśmy trochę Pegasusa do współczesnego komputera porównali, bo to jest naprawdę przepaść ym, funkcyjna, tak? Zanim y, zmierzyłem sobie jeszcze tutaj y, auto na nowym sofcie, to tak y, spojrzałem na odczyty z sond Lambda i widzę coś tutaj niepokojącego, a mianowicie na banku drugim, czyli na jednej głowicy, powyżej pięciu tysięcy obrotów na full boocie robi mi się bardzo, bardzo bogato, a wszystkie korekty y, są ok. Y, przepływomierze na dolotach też się nie rozjeżdżają i dawkowanie paliwa na obu głowicach jest identyczne, a na jednej głowicy e, zalewa się. Robi się bardzo bogato. Co wskazuje na to, a mieliśmy już takie przypadki, jest podejrzenie, że jeden katalizator może być już lekko przytkany, eee, ale muszę to jeszcze dokładnie sprawdzić i tutaj będziemy zaraz rozmawiać z właścicielem, co robimy. Wgrałem bazowe mapki, wykonaliśmy przed sekundą właśnie pierwszy pomiar i jak można zauważyć na wykresie, koni nie doszło nam jakoś zbytnio dużo, bo niecałe pięć koni, ale środkiem już mamy spory przyrost newta, więc Analizuję teraz logi, przeglądam, co tutaj się dokładnie dzieje, co tutaj mogę e, poustawiać w tym silniku, jak on się tutaj zachowuje i ciśniemy dalej z tematem. Po logach widzę, że faktycznie jest tutaj katalizator przytkany, bo tam, gdzie mi pokazuje bardzo bogate A F R, czyli bardzo bogatą mieszankę, to na tamtej głowicy też wchodzi mi spalanie stukowe. No a spalanie stukowe dzieje się z tego, że mamy korek po prostu w wydechu i silnik się nie może wypróżnić, tylko dwa razy mieli swoje spaliny i no nie jest to zbytnio zdrowe dla silnika, a mam tutaj totalnie seryjną mapę zapłonu jeszcze, a sterownik mi już cofa kilka stopni tutaj zapłonu, bo wchodzi stuk i to się zaczyna pięć i pół tysiąca obrotów. No i wtedy zaczyna nam się po prostu też A F R rozjeżdżać na jednym i drugim banku, czyli ten przepływ mamy ograniczony na połowie silnika. Drugi, można powiedzieć, że delikatny problem, jaki tutaj też widzę, no to te doloty są krótkie, mają filtry powietrza w komorze silnika, więc ciągną z komory silnika gorące powietrze. No i tutaj pod odcinką mamy pięćdziesiąt stopni w dolocie, a przy długich dolotach, e, takich na przykład jak nasze, e, chociaż nie tylko my takie produkujemy, ale przy dolotach, które mają filtr powietrza e, w zderzaku, pod zderzakiem, no to tam ciągnie bezpośrednio zimne powietrze i w dolocie mamy jakieś dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem stopni przy takich warunkach dzisiejszej pogody. Więc tutaj dolot fajną robotę by zrobił, ale no i tak nie możemy tak naprawdę chłostać tego auta, stroić dalej na tych wysokich obrotach, bo tutaj jest problem z kali-, z katalizatorem, więc szkoda jak dla mnie męczyć tego silnika, no nie jest to profesjonalne, tak? Porobię tutaj korekty, żeby to wszystko miało ręce i nogi do tych pięciu, pięciu i pół tysiąca obrotów, gdzie jeszcze ten katalizator jakoś daje sobie radę. No i tutaj właściciel będzie musiał się zdecydować, no, na wymianę tych katalizatorów, albo na drugie, albo na takie, wiecie, sportowe katalizatorki. I wtedy zrobimy korektę strojenia, dorzucimy mocy, no bo tutaj jest ewidentnie problem mechaniczny, którego programowo nie jesteśmy w stanie przeskoczyć. No co, robię korekty. Dzisiaj rekordu skoczni niestety nie będzie. Będzie dogrywka na sto procent z tym autem. Jest finał, może nie z fajerwerkami. Nie udało się tutaj zrobić kosmicznych mocy. Nie chciałem też jakoś zbyt mocno męczyć tego wozu na hamowni, no bo tutaj ewidentnie jest ten jeden katalizator przy-, przypchany, więc nie chciałem tego zbyt mocno termicznie obciążać. Ale tak startowo już można tutaj zobaczyć, mamy też dość fajny przyrost.
Prawie dwadzieścia koni i trzydzieści niutonometrów. Jak tutaj widać, w całym zakresie się poprawiło. Ale tutaj ta góra nam strasznie tutaj zdycha, no bo ten katalizator, kurde, nie daje rady. Morał z tego taki, że czasem też warto przyjechać na hamownię, nawet w celu diagnostycznym, żeby się dowiedzieć, że coś tam jest nie tak z tym układem wydechowym i to naprawić, bo długotrwała jazda, powiedzmy V-maxami, wysokimi prędkościami, no mogłaby skutkować tutaj yy, usmażeniem tego silnika, tak? Jakby ten katalizator całkowicie się zapchał. Tu jest delikatnie przytkany, ma niższą sprawność, ale no jakiś tam przepływ jeszcze ma, bo moc nam generuje. Ale no, jak zostanie temperatury, będzie ktoś jeździł V-maxy po dwieście pięćdziesiąt, no to źle to się skończy, więc yy, jak to mówią, czas na kolejne modyfikacje. <laughs> Z klientem już ustaliliśmy, wlecą tutaj dekaty, doloty trzycalowe i cały układ kompletny wydechowy. I za jakiś czas widzimy się z powrotem po więcej mocy. Także do zobaczenia, cześć!